Cześć wszystkim, nagrywam dla Was dzisiaj już ostatni film. Jest to dzisiejsza gra wspólnie prowadzona też z klanem AK, tutaj do nas dołączyli, więc fajnie, że tutaj wczoraj byli, dzisiaj też dołączają, mam nadzieję, że będą częściej. Druga gra, ja szczerze powiedziawszy o pierwszej grze przeoczyłem ją, dołączyłem dopiero później, więc już tam nie grałem powiedzmy aktywnie, więc to jest druga gra, moja pierwsza. Też się zastanawiałem tak naprawdę, to jaką bronią grać na tej mapie. Czy będzie to broń maszynowa, czy to będzie broń szturmowa. No i akurat tutaj grałem bronią szturmową, grałem falem. Akurat wrzuciłem ten film, na nim tutaj chyba byłem któryś, tam nie pamiętam czy trzeci, chyba trzeci, nie jestem na stówę pewny. Ale już później się skapnąłem, że mimo wszystko na tej mapie może warto by było jednak grać bronią maszynową. Później przeszedłem na broń maszynową Tokarev. Oczywiście wciąż to są bronie za pieniążki, więc tutaj, że tak powiem, może nie do końca aż tak powinienem mówić, bo nie do końca wychwalam te bronie, ale jako że kiedyś popełniłem ten błąd, błąd nie błąd, po prostu mam. Uważam, że można sobie dobrze też poradzić właśnie tutaj Browningiem, można sobie poradzić BSA, M1 Garand też sobie dobrze radzi, tutaj też dużo graczy, że tak powiem, różnego tego rodzaju bronie ma i sobie bardzo dobrze radzą, a nawet jeżeli też wiem, że ci gracze, którzy posiadają na przykład właśnie MG34, to wiem o tym, że innymi broniami też by sobie dobrze poradzili. No ale w każdym bądź razie, tutaj akurat FAL, bodajże trzecie miejsce, później był Browning, nie Browning, przepraszam, Tokarev było pierwsze miejsce, też, że tak powiem, As tutaj wyszedł, więc może miałem troszeczkę większe fory, ale można, że tak powiem, tutaj popróbować swoich sił, można zobaczyć, powiedzmy, moim zdaniem, o właśnie tutaj jest spoko, widać Grzechu, fajnie, bo widzę, że jest któryś, cały czas tak naprawdę dołącza do tych gier i widzę tak stopniowo, że troszeczkę ta jego forma idzie do góry, bo tutaj widzę, też sobie bardzo dobrze radził. No i też patrzę się tutaj, że gracze z AK też sobie bardzo dobrze radzą. Tutaj też pisałem z jedną osobą z tego klanu odnośnie gry. No i tutaj tak naprawdę też chyba, nie wiem, czy to jest, to chyba jest mapa druga, na której nie byli tak, że tak powiem, wyżej, ale na późniejszej, na trzeciej mapie już, że tak powiem, przez jakiś czas byli na miejscach pierwszych. O właśnie tutaj też widać, że sobie dobrze radzą, więc tak naprawdę fajnie to wygląda, kiedy gdzieś tutaj jest taka, powiedzmy, wymienność. Moim zdaniem tutaj dołączyło, z tego co kojarzę, 4-5 mocnych graczy z tego klanu, więc fajnie. A też wiem, że tam jest dużo więcej takich graczy, którzy sobie, że tak powiem, dobrze radzą, więc Spoko. Oczywiście też trzeba się przyzwyczaić do tego rodzaju gier z tego względu, że tutaj bardzo dużo się dzieje, to jest całkowicie innego rodzaju gra, ponieważ jeżeli gramy powiedzmy tą burzę w normalnym trybie, to mamy tam 8 osób, a to jest 16 osób, więc intensywność jest dużo większa. Tak naprawdę tutaj gdzie się, że tak powiem, nie obrócisz, to zaraz tego przeciwnika masz. Trzeba cały czas obserwować ten radar, cały czas trzeba się patrzeć, wybierać te bronie, czy albo gdzieś tam zmieniać, czy no ja tutaj troszeczkę mapami gram, prawda? Czy grać bronią maszynową, czy bronią szturmową. Moim zdaniem jest to dosyć fajna opcja dla treningu. No ja tutaj szczerze powiedziawszy, nie na wszystkie mapy, że tak powiem, mam jakieś super podejście, w jaki sposób grać. Oczywiście też w ten sposób, jak ja tutaj przebiegam gdzieś powiedzmy po środku, to nie jest, że tak powiem, dobry sposób na grę, ale, że tak powiem, nie zawsze człowiek, ja akurat troszeczkę działam też na takiej zasadzie, że czasami wnioskuję, że na przykład idę gdzieś tam, no może teraz tak zrobiłem, idę na środek mapy i czekam, czy powiedzmy ktoś gdzieś tutaj zaraz się mnie nie zaatakuje, to się po prostu obrócę. W ten sposób szybciej tak jakby, że tak powiem, tych przeciwników wynajduję i mam opcję powiedzmy też obrócenia się i zabicia ich. Nie zawsze to jest dobre, no ale w ten sposób, że tak powiem, warto testować. Tutaj akurat jest moim zdaniem taka mapa, na której chyba na wszystkich trybach, moim zdaniem, znaczy na wszystkich trybach, czy obrona kwatery, czy przejmowanie punktów. Ja tutaj lubię taką miejscówkę, zaraz tutaj właśnie, może kurczę, ciężko mi powiedzieć. Za tym czołgiem, nie, nie za tym czołgiem. Tutaj na prawo bym powiedział, takie są skrzynie, jest takie przejście i tam akurat lubię być i w późniejszym momencie przyszedłem też w tamto miejsce i bardzo dobrze mi stamtąd też szło. Lubię tutaj też właśnie tam na wprost teraz za tej skrzyni lubię iść z tego względu, że nawet kiedy mam przejmowanie punktów, to stamtąd mogę obserwować jeden punkt i ściągać cały czas przeciwników. Mam też takie screeny, na których tam zdobyłem bardzo dużo killi, zabójstw i, że tak powiem, dużo lepiej mi się grało, więc na tej mapie biegałem wszędzie. Na drugiej mapie, tej powiedzmy, gdzie grałem też Tokarewem, po prostu pobiegłem w tamto miejsce i tam troszeczkę, że tak powiem, wyprzedziłem, więc tak naprawdę warto, że tak powiem, wynajdywać też te powiedzmy miejscówki, ale też tutaj kojarzę, że gdzieś tutaj mają gracze swoją miejscówkę, ja akurat za nią nie do końca tak przepadam. Niektórzy właśnie też się pchają do tego domku naprzeciwko, tam wyszukują tych przeciwników, ponieważ często tam gdzieś się dużo ich odradza. Warto wyszukiwać takie miejsca, gdzie się gracze odradzają, gdzie jest powiedzmy bardziej aktywnie, czy warto gdzieś jakąś miejscówkę utrzymać, bo po prostu jest się zasłonionym z tyłu powiedzmy, więc moim zdaniem warto próbować.
tego rodzaju gier. Cieszy mnie, że powiedzmy tutaj ta taka jakby też różnorodność tych klanów, mam nadzieję, że coraz więcej ich będzie na tych grach, powiedzmy, będzie się zmieniać. Moim zdaniem, tak jak już wcześniej mówiłem na filmach, punkty, wszystko i tak dalej, fajnie, fajnie, fajnie. Warto, że tak powiem, o to walczyć, ale tego rodzaju gierki moim zdaniem to jest taki świeży, znaczy no jakby to powiedzieć, nie, może nie świeży powiew, ale właśnie takie troszeczkę inne spojrzenie na grę, na takiej zasadzie, że można wspólnie razem też sobie pograć, pobawić się i czasami, znaczy ja dużo bardziej wolę tego rodzaju gry. Mogę przez cały dzień nie grać, ale na taką grę z miłą chęcią dołączę, z tego względu, że właśnie tutaj troszeczkę więcej się dzieje. Jest moim zdaniem dużo ciekawsza taka gra w ten sposób. Można popróbować, też pozbierać powiedzmy bronie, też się zdarzają powiedzmy takie momenty, na pierwszej mapie często tak robię, że sobie podnoszę z ziemi właśnie jakieś inne bronie. Też się zastanawiałem właśnie, co mam kupić, czy brać Browninga, czy brać BSA, czy nawet tego Mausera, Schnellfeuer, czy jakkolwiek to się nazywa. Niemiecki to nie do końca jest mój super język, ale też się go trzeba uczyć. <laughs> Czy Garanda właśnie. I oczywiście poczekam do aktualizacji, jak to będzie wyglądało, ale właśnie często podnoszę tutaj tego Garanda z ziemi i szczerze powiedziawszy chyba stwierdzam, że nie mam broni na daleki dystans tak mocny jak Garand SKS kolekcjonerski, troszeczkę, że tak powiem, tutaj odbiega od M1 Garand, więc można właśnie sobie popróbować bronię, popatrzeć się, jak gracze grają, jak się poruszają lewo, prawo. Moim zdaniem te umiejętności gdzieś od razu tutaj, że tak powiem, rosną. Też można zwrócić uwagę, że tutaj cały czas coś się dzieje. Ten pasek tutaj na lewo, gdzie są te zabójstwa, on jest cały czas praktycznie pełny. Tutaj cały czas są 3, 4, 5, 6 zginięć, prawda? Rzadko kiedy to spada do zera czy do jednego. W sumie musiałbym przejrzeć cały taki film, żeby zobaczyć, ale chyba takich sytuacji za dużo nie ma. Więc dzieje się, a moim zdaniem to właśnie fajnie, bo, że tak powiem, im więcej się dzieje, tym gra jest ciekawsza. Tutaj akurat znowu pozdrowię i podziękuję za grę graczom z AK. Fajnie, że dołączają, fajny klan. Warto próbować, oczywiście to jest druga gra, troszeczkę bardziej aktywna, a zobaczycie z czasem, że te gry też będą dużo bardziej aktywne, ale warto próbować. Dzięki wielkie i cześć.